Something's really bothering him.
Świat Horizon Zero Dawn bardzo szybko wciąga. Twórcy znaleźli złoty środek między ciekawą przygodą a zachęcającym do eksploracji krajobrazem. Pewne niedociągnięcia w rozgrywce nie są w stanie przeszkodzić w cieszeniu się świetną grą. W wyniku tajemniczych wydarzeń ludzkość zostaje zdziesiątkowana, a kontrolę przejmują mechaniczne zwierzęta. Aloy wyrusza w świat w ramach pościgu za nieznanymi bandytami, w trakcie podróży zostaje jednak uwikłana w głębszą intrygę. Musi odkryć pochodzenie niezwykłych maszyn. Świat gry jest otwarty, ruszamy w dowolnym kierunku, by wykonać misję fabularną lub poboczną, lecz nie sposób oprzeć się otoczeniu. Niczym w Wiedźminie trzy mapa obsypana jest licznymi aktywnościami, dodatkowymi zadaniami, ukrytymi skarbami i tajemnicami czyhającymi w głębi jaskiń i bunkrów. Rozległe lasy i puszcze pełne biologicznych oraz mechanicznych zwierząt zachwycają. Porośnięte roślinnością szczątki dawnej cywilizacji podkreślają nowy porządek rzeczy, a potężne maszyny poruszające się w stadach szybko uczą pokory, gdy spróbujemy zaatakować. Zachwyca strona wizualna i artystyczna, choć zdarzają się drobne błędy animacji czy oświetlenia. Bohaterka budzi sympatię już od pierwszych minut. Szybko rozumiemy motywację dziewczyny i podejmowane przez nią decyzje. Pomimo bycia twardą łowczynią, niejednokrotnie potrafi rozczulić drobnymi gestami, na przykład reagując z uśmiechem na pierwsze krople deszczu lub łapiąc płatki śniegu. Aloy należy do plemienia Nora. W toku przygody poznamy więcej ludów, ich wierzenia i kultura intrygują. Zresztą po czasie spędzonym w niebezpiecznej dziczy z przyjemnością spaceruje się po obozowiskach pełnych życia i oryginalnej muzyki, budującej jeszcze głębszy nastrój. Horizon Zero Dawn to gra akcji z elementami R P G, co oznacza, że mamy wpływ na wybór zdolności bohaterki i rozwijanie ekwipunku. Ta część gry nawiązuje chyba najbardziej do ostatnich odsłon Tomb Raider. Nagrody za zadania i łupy z walki to surowce, dzięki którym zwiększamy pojemność kołczanów i toreb, budujemy nowe rodzaje strzał albo kupujemy zbroje, silniejsze łuki czy proce miotające bomby i inne przydatne narzędzia łowieckie. Aloy to tropicielka, której przewagą jest spryt i spostrzegawczość. Bez planowania nie mamy szans w starciu z metalowymi bestiami, które są w stanie zabić kilkoma ciosami. Każdą aktywność i walkę wykonujemy w dowolny sposób, planując odpowiednią strategię. Przydatne w takich chwilach okazuje się urządzenie do rozszerzonej rzeczywistości. Skanujący gadżet odkrywa słabe punkty każdego napotkanego metalowego zwierzęcia. Imponujący arsenał musimy wykorzystywać z głową. Z początku badamy otoczenie, poznajemy ścieżki poruszania się zwierząt, później rozstawiamy paraliżujące bądź wybuchowe sidła i pułapki, przyczajamy się w zaroślach i czekamy. W trakcie walki pozostajemy natomiast w ciągłym ruchu, unikamy ataków rozwścieczonej maszyny, jednocześnie próbując trafiać w kolejne czułe punkty, albo ogłuszyć i pozostawić bestię wrażliwą na potężne ciosy z włóczni. Walka jest ekscytująca ze względu na mnogość nieoczekiwanych sytuacji. Nawet ranna i zaalarmowana maszyna potrafi dać w kość. Tropiona może zwołać inne pobliskie roboty albo ustrzelić nas z działka, którego nie udało nam się wcześniej zniszczyć.
The old ones didn't leave these.
Bieganie Aloy między wielkimi stworami skutecznie pompuje adrenalinę, a widok upolowanej zwierzyny po trudnym pojedynku sprawia sporą satysfakcję.
Dobrą zabawę chyba najbardziej potrafią popsuć niedopracowane potyczki z ludźmi. Tutaj walka nie jest zbyt ciekawa, jeżeli już do niej dochodzi, to zamiast walczyć włócznią odsuwamy się, by strzelić z łuku. Gdy już więc spotkamy wrogo nastawionych ludzi, szukamy cichych rozwiązań eliminacji wroga, co z racji niezbyt rozwiniętej inteligencji przeciwników nie stanowi żadnego wyzwania. Horizon Zero Dawn wyraźnie koncentruje się na fabule. Z pozoru prosta opowieść rozwija się w ciekawą stronę, niejednokrotnie zaskakując zwrotami akcji. Czarne charaktery długo też pozostają w cieniu i dopiero w miarę postępu opowieści pokazują prawdziwy pazur. Miło na pewno widzieć pracę włożoną w poszczególne zadania poboczne. Z pozoru prosta misja zbieracka może rozwinąć się do krótkiej przygody z dialogami, zaskakującymi momentami i niekiedy trudniejszymi walkami niż te z wątku głównego. Horizon Zero Dawn zauważalnie inspiruje się innymi produkcjami z otwartym światem, ale robi to w sposób wyważony i przemyślany. Ostatecznie to jednak bardzo oryginalny i intrygujący tytuł, do którego ciągle chce się wracać.